Cześć dziewczyny, ja trochę jestem dzisiaj w takiej wersji roboczej, a to dlatego, że właśnie wypiłam kawę, zjadłam tosta, zrobiłam sobie makijaż i zaraz będę wychodziła. Jest sobota, jest godzina jedenasta. Zanim wyjdę, chcę Wam jeszcze nagrać filmik, chcę pokazać Wam, co kupiłam sobie w Rossmannie na minus czterdzieści dziewięć, czyli e, widziałyście już podkłady, pokażę Wam jeszcze oczy, paznokcie i usta. Ja w ogóle, słuchajcie, wczoraj pojechałam e, oglądać, Wam chyba wspominałam w outfitach, pojechałam oglądać samoloty, jak lądują e, na lotnisko. Nie wiem, czy u Was na lotniskach też jest takie miejsce, tak jakby naprzeciwko lotniska. E, jest takie miejsce na po takim jakby podejście, wchodzi się po schodkach i tam, słuchajcie, przyjeżdżają ludzie i patrzą na samoloty. I to jest takie, słuchajcie, świetne wrażenie, bo ten samolot leci, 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 widzicie światełka i nagle w pewnym momencie on się tak obniża i wjeżdża na ten pas startowy, wiecie, jak ląduje. I w ogóle to jest taki szum, to jest tak, słuchajcie, takie dziwne wrażenie, że macie, on tak jakby wam przejeżdża przed oczami. Oczywiście to nie jest jakoś super blisko, no bo wiadomo, dzieli nas pole, ale słuchajcie, on jest, ten samolot jest tak ogromny, w ogóle tyle szumu robi, jak ląduje, naprawdę super wrażenia i wróciłam naprawdę bardzo, bardzo późno, bo tych samolotów było dużo ogólnie. Ostatni chyba przyleciał około pierwszej, potem jeszcze byłam na plaży i naprawdę muszę wam powiedzieć szczerze, że spałam ze dwie, no dwie może nie, ale trzy, może cztery godziny z przerwami, tak więc um, muszę się dzisiaj zmobilizować. I tak, zaraz wam nagram ten filmik. Idę na miasto, ponieważ muszę kupić, e, zobaczyłam, że w Stokrotce są prześcieradła takie z gumką w promocji. Promocja jest od dwunastego, od czwartku, więc e, mam nadzieję, że jeszcze będą, więc chcę kupić właśnie te prześcieradło, chcę kupić um, żel do mycia twarzy, bo mi się skończył, więc muszę iść do Rossmanna, więc może coś jeszcze tam kupię, to Wam również pokażę. Chcę Wam właśnie zmontować te outfity, bo Wy je przed tym filmikiem na pewno zobaczycie. I co jeszcze? Tak, i słuchajcie, odezwę się do Was za chwileczkę, jak się ubiorę, pokażę Wam, co mam ubrane i... I tyle, do zobaczenia za chwilę. Jestem już ubrana, mam na sobie zwykły szary t-shirt taki z Primarka. Do tego mam przewiązaną koszulę w kratę, taką, zobaczcie, czerwoną. Na to standardowo ramoneskę. Wy tą ramoneskę chyba widzicie w każdym filmiku, ale ostatnio się tak do niej przyczepiłam i ciągle ją noszę. Na dole mam takie dżinsy z dziurą na kolanie. Jakieś takie z Bershki kiedyś kupiłam sobie. Już mają chyba ze dwa lata. I na dole mam moje konwersy granatowe. Tak więc słuchajcie, tak się właśnie, tak wychodzę dzisiaj na dwór. Biorę też okulary i torebkę. Torebki nie muszę Wam pokazywać, bo mam tylko panterkową właśnie. A propos tego zajdę sobie i przyniosę moje stare y, torebki, wszystkie, które mam w... Sta, stare torebki. Torebki, które mam w starym mieszkaniu i... I co? Idę na zakupy, jest godzina prawie dwunasta, więc muszę szybko ogarnąć to, co trzeba, dlatego że sklepy są dzisiaj do czternastej i I co? I za chwilę się widzimy. Ja właśnie wróciłam z zakupów i jest mega gorąco. Słuchajcie, ja z tymi siatami znowu szłam i w ogóle jak byłam w tej stokrotce, od razu powiem, że nie kupiłam prześcieradła, dlatego że wiecie co, niby sto procent bawełna, ale jakaś ta bawełna była dziwna i stwierdziłam, że nie będę kupowała. I właśnie jak tak szłam, to w międzyczasie przypomniało mi się, w ogóle zastanowiłam się, czemu jest tyle ludzi w sklepach i okazało się, że jutro jest wolna niedziela. Ja nawet tego nie wiedziałam i w ogóle jakoś tak, znaczy wiedziałam, ale jakoś tak wypadło mi z głowy zupełnie i dopiero jak zobaczyłam te kolejki, mówię, oho, też muszę zrobić jakieś zakupy. I naprawdę nakupowałam trochę tych rzeczy i szłam i tak wiecie co, stwierdziłam, że mimo tego, że jest mega gorąco, idę na solarium. Ja nie lubię solarium, nienawidzę tam chodzić, nie lubię się opalać w ogóle, ale tak sobie pomyślałam, że jestem już tak biała, że powiem Wam szczerze, że naprawdę aż wstyd. Zobaczcie, ja się zlewam z tą ścianą, potem wszystkie podkłady są różowe, pomarańczowe, za ciemne i stwierdziłam, że opalę się chociaż troszeczkę, przygotuję się na, na to lato, które nadchodzi. I tak, zaraz Wam pokażę, usiądę, słuchajcie, rozpakuję do końca wszystkie te rzeczy i pokażę Wam, co kupiłam. I teraz pokażę Wam, co kupiłam na mieście. Zacznę od tego dzbanka. Ja ten dzbanek kupiłam w Pepco i powiem Wam, że strasznie mi się podoba. On ma taki fikuśny kształt, do tego ma zamknięcie i pomyślałam sobie, że będę sobie w nim robiła wodę z miętą i z cytryną. Mięty nie kupiłam, bo wszędzie była już taka brzydka, bo ja trochę późno dzisiaj z domu wyszłam. Ale kupiłam cytrynę i będę sobie w nim robiła wodę z cytryną. Fajnie, że ma zamknięcie i nie spodziewałam się, że takie fajne rzeczy są w Pepco, bo ja dawno nie byłam. Tak więc yy, tak, ten dzbanek kupiłam w Pepco za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą są worki do prania. Tak jak Wam mówiłam, ja w ogóle dzisiaj, tam dalej jak widzicie stoi proszek też do prania. Będę testowała moją pralkę, która została wczoraj podłączona i musiałam kupić proszek, bo nie miałam. I tutaj mam worki, takie siatki, żeby wrzucać sobie bieliznę czy tam skarpetki do pralki. I to kupiłam w takiej osiedlowej drogerii i zapłaciłam za to pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mam też e, obcinarkę do paznokci, to kupiłam w Stokrotce i w ogóle cena była sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja za to zapłaciłam dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nie wiem, gdzie był błąd. Czy pan źle nabił, czy zła była cena na, na stojaku. Mam też krem, który już używałam, ja Wam go zapomniałam ostatnio pokazać. To jest krem z A A, regenerujący, kojący podrażnienia, cera trądzikowa. I ja go używałam już kilka razy i muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo dobry krem. Stosowałam go na noc i muszę Wam powiedzieć, że wszystkie krosty się pięknie regenerują po zastosowaniu tego kremu. Ja jestem naprawdę w szoku. Nie wiem, jak on będzie działał dla, na osobach, które mają trądzik, natomiast jak mi coś małego wyskakuje gdzieś tam na twarzy i posmaruję sobie tym kremem, to naprawdę rano mam bardzo ładną twarz i aż się dziwię, po prostu nie spodziewałam się, że takiego efektu po tym kremie. Ja go kupowałam w Rossmannie i on kosztował jakieś, Boże, teraz nie wiem, około dwunastu złotych, coś takiego. Mówiłam Wam też, że idę po żel do mycia twarzy i kupiłam taki. To jest jakaś nowość, krem do oczyszczania twarzy. I tu jest napisane dokładnie oczyszcza, zapobiega wysuszeniu skóry.
sto pięćdziesiąt mililitrów. Ja go kupiłam też u siebie w drogerii takiej osiedlowej tutaj. E, tu gdzie te worki do, mm, do prania. I ja za ten żel dałam, e, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc zobaczymy, będę go dzisiaj testowała. Ja już miałam ten taki, wiecie, taki przeźroczysty i on się sprawdzał bardzo dobrze, więc zobaczymy, jak będzie z tym. W ogóle ostatnio kupiłam i zapomniałam Wam również pokazać, em, nowy żel z Palmolive. Kupiłam go w naturze i teraz, żeby Wam nie skłamać, co to jest? To jest z olejkami eterycznymi z neroli i mango. I muszę Wam powiedzieć, że ten zapach jest po prostu cudowny. O Boże, ja naprawdę, ja się zachwycam każdym żelem z Palmolive, ale te wszystkie nowe, które się pojawiają, one są po prostu cudowne i ten jest rewelacyjny. Już trochę go, jak widzicie, zużyłam. E, w naturze te żele kosztują, e, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak jak Wam mówiłam, o Jezus, tak jak Wam mówiłam, kupiłam też Ultra Doux, em, cytryna i biała glinka. To są włosy z tendencją do przetłuszczania. E, moje włosy nie są przetłuszczające się, natomiast to była seria bez parabenów, e, i bez silikonów, więc postanowiłam spróbować. I również jest dobry, tak jak ten pięć ziół, tak więc, e, póki co mi się sprawdza. W ogóle teraz tak patrzę, że nie przyniosłam odżywki, bo kupiłam sobie jeszcze odżywkę, to zaraz Wam pokażę, doniosę. E, mam też z Eveline natychmiast bielsze i piękniejsze paznokcie. To jest taka odżywka trzy w jednym i likwiduje przebarwienia, przeciwdziała żółknięciu, ochrona, ochronna baza pod lakier. E, no jak najbardziej zgadzam się, że jest to ochronna baza pod lakier, ale muszę Wam powiedzieć, że ja w ogóle nie, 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 nie zapomniałam o tym, że odżywki, które nadają niby biel paznokciom, to są odżywki, które mają taki fioletowy kolor i one na paznokciach same, bo ja czasami tak miałam, że smarowałam sobie, mm, paznokcie samą odżywką, jak na przykład nie miałam czasu malować, bo ja nienawidzę chodzić w takich, wiecie, obskubanych paznokciach i czasami jak nie miałam czasu malować, to zmywałam po prostu lakier i, y, nakładałam tylko i wyłącznie odżywkę. Natomiast tej odżywki samej nie da się nałożyć. Nie da się dlatego, że ona naprawdę nieładnie na paznokciach wygląda, bo mówię, ona ma taki, taki delikatnie fioletowy kolor, taki, jak nie wiem, czy kojarzycie, jak kiedyś były takie lakiery na dyskoteki, co się szło i one w ciemnościach świeciły, to to jest właśnie coś takiego. Oczywiście to nie koliduje w żaden sposób z lakierem, jak pomalujecie. E, myślę, że też przedłuża, e, długość lakieru. Pod tym akurat lakierem teraz nie mam, e, tej odżywki, ale no samej się niestety nie da jej nałożyć, trochę szkoda. Ona kosztowała, nie pamiętam, coś koło dziesięć złotych. <laughs> Tam jest mój proszek, tak jak Wam mówiłam, zaraz będę wstawiać pralkę. A, jeszcze doniosę zaraz odżywkę i Wam pokażę. Właśnie przed chwilą, słuchajcie, stwierdziłam, że ja mam chyba jakieś zaniki pamięci, bo jeszcze krem kupiłam i Wam też go chyba nie pokazywałam ostatnio w haulu, bo to tak właśnie jest, ja tak donoszę te, te rzeczy, te kosmetyki i wszystkie inne rzeczy z tamtego mieszkania i ciągle o czymś zapominam, ale muszę Wam to teraz pokazać, żeby w ogóle o tym nie zapomnieć. I też kupiłam z Ultra Doux na promocji odżywkę. To jest ta taka najbardziej znana, to jest, e, olejek z awokado i masło karite.
Włosy suche i zniszczone. Bardzo dobra odżywka, ja już ją miałam kiedyś i naprawdę sprawdza się super. Ona kosztowała na promocji w Rossmannie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i właśnie bym zapomniała o kremie. Ja ten krem kupiłam w Naturze. To jest bielenda algi morskie. To jest ten sam, o Jezus, wyszłam z kadru, to jest ten sam krem, co Wam pokazywałam w haulu Balsam. Tam jest ogólnie, one są do, przeznaczone z przeznaczeniem do wieku, tam jest czterdzieści, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt plus, natomiast są takie dwa, ten jest nawilżający, jest jeszcze odżywczy, które nie są jakby dedykowane konkretnemu wiekowi, także możecie sobie śmiało je kupić, one są bardzo lekkie, jeden i drugi. Ja wybrałam sobie teraz wersję nawilżającą, natomiast stosowałam też odżywczy i muszę Wam powiedzieć, że faktycznie pod makijaż sprawdzają się super. One bardzo dobrze nawilżają skórę i przy tym są lekkie, więc, e, więc fajnie. One kosztują w oryginalnej cenie coś koło dwudziestu złotych, natomiast e, ja ten kupiłam na promocji w, na promocji w Naturze za piętnaście złotych.
Słuchajcie, ja właśnie wróciłam z grilla, poszłam sobie zjeść kiełbachę i jest godzina siedemnasta piętnaście. Było strasznie ciepło, a teraz jest po prostu znowu tak zimno, że muszę Wam powiedzieć, że, e, nie wiem skąd ta różnica temperatur, bo w dzień było naprawdę bardzo ciepło. I tak sobie myślę, że pomontuję dla Was jakieś filmiki, e, i mimo tego, że spałam niewiele dzisiaj w nocy, to chyba znowu wybiorę się nad morze. Ubiorę się grubo i sobie pojadę. Jest sobota, szkoda mi czasu trochę na spanie, muszę Wam przyznać, e, bo cały tydzień człowiek chodzi szybko spać, bo wiadomo, idzie do pracy rano, a dzisiaj tak jakoś sobie pomyślałam, że jakoś muszę się zregenerować. Wypiję sobie gorącą kawę, herbatę, trochę się zregeneruję i wezmę sobie prysznic i pojadę chyba nad morze, pochodzić trochę, ubiorę się grubo i może nagram Wam znowu jakiś outfit przed wyjazdem, taki wieczorny. Tak więc na tym zakończę mojego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało i życzę Wam udanego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to wrzucę. Tak więc do usłyszenia, do następnego filmiku. Hej!